No i cześć, z tej strony Wojtalka. Jest to już drugi odcinek z serii Minecraft Machina Czasu. Jestem już na wersji teraz 1.0.5 podłoga 01. <laughs> Będziecie mieli w opisie nazwę tej wersji Minecrafta. I wczytujemy sobie nasz świat, który mieliśmy ostatnio. Mam nadzieję, że się w nim nic nowego nie stało, skoro... O, tu macie nawet napisane, jaka to jest wersja tutaj. Nie wiem, jakie są oczywiście zmiany. Mam nadzieję, że jakieś fajne jakieś. A, czekajcie, bo jest noc. <laughs> To ja, wiecie co, ja sobie tutaj zrobię, ja sobie tutaj poczekam. Albo, o, wiem, zrobię takie pseudo łóżko, jak pamiętam się kiedyś robiło. A, co? Dobra, to się nam przyda. Dobra. Zrobimy sobie gdzieś tutaj takie, nawet nie wiem, jak to mogę nazwać. Łoże. Bardziej to fotel przypomina niż łóżko, ale no dobra, może być. Nie jest źle. Dobra, teraz już naprawdę ja czekam do tego rana i się widzimy już rano. Włączę oczywiście nagrywanie, jak będzie się coś ciekawego działo. No to na razie. Okej, pewnie nie uwierzycie w moją głupotę, ale znowu zapomniałem o shifcie i spadłem. Kurde, trzeba jak najszybciej odzyskać te itemy. Fucking shit, motherfucker. Znaczy, przepraszam, ale no wiecie. Pewnie i tak teraz nic nie widzicie. Dobra, to ja tam dojdę i postaram się podjaśnić trochę, jak już tam... Czy nie podjaśnić, tylko jak już tam dojdę. A, tam już jest światełko moje. To już mam nadzieję, że zaraz wznowię nagrywanie, jak już będę tam koło moich itemów. Dobra, jestem już dosyć blisko. Ale przechodziłem przez to, się bałem jak cholera. Powiem wam, że jest jednak troszeczkę za cicho. Ale dzień wstaje, także... Ale pamiętam, o nich tu sporo latało. Także się zdziwię, jak tu nikogo nie będzie. A z tego co widzę, tu jednak nikogo nie ma. Oj, są moje... <gasps> Jest! Co? O kurde! Wiedziałem! Ja po prostu wiedziałem. Dobra, teraz jak ich można ocyganić? Żeby oni mi nic nie mogli zrobić. Wiem, muszę... Najważniejsze to teraz, żeby szybko dotrzeć do moich itemków. Tam powinien mieć gdzieś miecz. O, szlak, szlak! <gasps> Ja pierniczę, nie! Jezu! <laughs> Jak tylko chcę żyć! Ej, lol.
Brzydki szkielecie. Odejdź, odejdź! Odejdź! Ja! Super początek odcinka. Dobra, szybko, szybko, jakieś jedzonko. Och, dobra, mamy jeszcze chyba z tego co pamiętam jedno. Albo gdzieś tam spadło, albo... Dobra, zabił się. Albo gdzieś jest, mam w skrzyni, albo gdzieś spadło. Och, dobra, jakoś tam nam się udało. Ale trochę mam tu porozrzucanych strzał. O, mam troszeczkę dirta, tylko... Nie podchodź, nie podchodź. I stąd, cholero. Czarci pomiocie! Dobra, no i dobrze. Kurde, to jest ciemna strona mocy, gdzie ja się osiedliłem w ogóle. <laughs> Dobra, trzeba wrócić do domku jakoś. Uuu, sporo mi się dirta nazbierało. Z pewnością to postaram się wykorzystać. To sobie na razie możemy odłożyć. A już teraz nie ma tak na szczęście źle, ponieważ już mamy te podstawowe itemki i to kamienne. Także no już nie jest już źle. O, nawet tutaj jeszcze nam... Jakie dobre zwierzątko zespawnowało nam się koło tego. Koło naszej bazy i węgiel mam tutaj fajnie. No to tak, mogę wam powiedzieć tyle, że na dole, z tego co ja patrzyłem sobie po nocy się sobie spacerowałem w okolicach mojego domku, to z tego co ja zaobserwowałem, to tylko tam na dole się tak naprawdę coś, jakaś większa akcja dzieje. Oj, kurde, ale mnie myszką zawirowało. <laughs> A tutaj u mnie to tak spokojnie jest, także mam już nawet pomysł na nazwę tego małego, tego jak gdyby tych wzgórz. One by nazywałoby się po prostu Paradise. Kurde, już bym, znowu bym skoczył, bo tu mam bez, no bo bym spadł, bo <laughs> zapomniałem ciągle o shifcie. Ach, kiedy będzie ten update z shiftem? Naprawdę, a może jest w controlsach, tylko nie mam ustawionego. Nope, nadal nie mam snake. Dobra, więc, znaczy snake, Boże, nie wąż, tylko wiecie, skradanie się. Czy tam wicie się, jak to tam woli. Jej, no. Dobra, wiecie co, wypadałoby też pozbierać troszeczkę drewna, albo się przynajmniej uzbroić w drewno. To sobie przepalimy, to sobie tutaj też przepalimy, a resztę odłożę na razie tutaj. Może z shiftem. Shifta chciałem. To muszę tak niestety.
Właśnie sadzonkę też by wypadało gdzieś... O kurde. Podnieś. Dobrze. Sadzonkę też by wypadało gdzieś posadzić, żeby mieć tu też troszeczkę zieleni. I pozbierać drzewko. Także w naszym Paradise, czyli po angielsku to znaczy raj, ale fajny. O, tu posadzę drzewko życia. O, Holender. Spokojnie. Dobra. Więc w naszym Paradise będziemy sobie żyć spokojnie. Mam nadzieję, że spokojnie. Bo tam na górze nie powinno się dziać nic specjalnie złego. Dobra, co ja mogę sobie wziąć? To mi się przyda. Kurde, mam tylko jeden patyk? Holender, to co ja muszę... Czym ja muszę zbierać te drewno? Łopatą? Dobra, zamknę drzwi. Nic nie wiadomo. W końcu nikt nie udowodnił, że Herobrine na Alfie nie było, prawda? Nie no, żartuję. Joke! Z mojej strony to był. Dobra, drewno już skończyłem sobie zbierać. Wow, ale mi przycięło! 3 FPS-y. O co tu chodzi? 7 FPS-ów. 2! Lol, czekajcie, ja muszę pozwolić, żeby mi się to wszystko ogarnęło. Nie wiem czemu. Dobra, zaraz do was wracam. Mam nadzieję, że już się ogarnęło trochę. No, już chyba się ogarnęło. Dobra, wracając do drewna. Wrzucimy sobie po siekierkę. Au. Au. Dobra, udało nam się. Oczywiście. Tutaj. I patyczki. Czy ja słyszałem pająka? Ale one i tak są w dzień, dobra, to się nie boję. Ja tu jeszcze mam jakieś drzewo. O kuś. Ach, strzały mi się nie przydadzą. Ej, czekajcie. Ale fajnie, tu mogę chodzić z otwartym inwentory. Haha. Ale bajerancko. Strasznie przydatne. Znaczy chodzić mogę, ale przekręcać już kamerą nie przekręcę. Znaczy wiecie, widokiem jak gdyby naszej postaci. O, tu mamy drzewa.
Siekiera, siekiera. Zbieramy nasze drzewka siekierą. A to jakoś tak dziwnie zarosło. No patrzcie, czy to nie wygląda pięknie. <laughs> A to ma jakąś... Trochę pustyni mamy. Bardzo fajnie. A tak już by the way, a propos już nie Minecrafta, a czy też trochę Minecrafta, ale a propos nie tej wersji, może tak to powiem. Czy jest jakiś program do wytwarzania seedów? Tak się ostatnio zastanawiałem, bo wiecie, tak sporo jest takich seedów, które mają nazwy własne, jak gdyby na przykład seed Artomix, czy jakiś, nie wiem, jakieś inne jeszcze seedy, wiecie, o co chodzi? To mają jak gdyby swoje nazwy, powiedzmy Artomix, nie? A tak to takie z cyframi to tak, to wiecie. Właśnie, jeśli ktoś zna jakiś taki program, to napiszcie w komentarzach, czy chętnie, chętnie się dowiem, czy istnieje taki program, po prostu z czystej ciekawości. Okej, dobra. Fajnie by było teraz się wybrać. <gasps> Jeny, owco! Chcesz ze mną zamieszkać? Nalegam. Chodź. Chodź. Nie chcesz? No chodź, tu mam przytulno, mam pochodnie. Mam tu przytulno, chodź. Chcesz? Chyba nie. Haha. <gasps> Jezu, znowu shift! O Holender. Już idzie do nas wysłannik ciemnej strony mocy. Au! Jezu! O! Trochę się jednak Holender przestraszyłem. Owco, to wszystko twoja wina. Wszystko twoja wina. Wszystko. Wszystko twoja wina. O, ho, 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 ho. Drewno. Ja nawet nie wiem, o czym mogę teraz pogadać. Szkoda, że nie ma tego wyłączania chuda. Bo bym wyłączył i wiecie. O, tu mi się wyświetliło, że mam mało miejsca na dysku, ale to spokojnie. O, 28 klatek, nieźle. O, 30. No naprawdę, ja mam tu mnóstwo ciemnej strony mocy i myślę, że w najbliższym odcinku w ogóle wybudujemy coś większego, jakąś taką, wiecie, jakiś taki fajny, jakiś może dom, może chałupę, nie wiem, takie coś fajnego, na pewno z drewna, bardzo chcę. A jeszcze później będziemy właśnie, weźmiemy, pokopiemy troszeczkę węgla i może się wybierzemy na jakąś wyprawę na jaskinię.
O ile będzie taka możliwość. I z węgla tam uzbieranego zrobię strasznie, strasznie dużo pochodni i wybiorę się na taką podróż, żeby pooświetlać te wszystkie właśnie mroczne tereny, jakie tu są. Na przykład tam mam węgiel. LOL, ale ścina! 7 FPS-ów. Dobra, już nie będę wam tutaj nic struł. Myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby się pożegnać. Także jeśli wam się podobało, to oczywiście łapa w górę. Jeśli chcecie wyrazić jakąś swoją opinię, to napiszcie mi komentarz. Też bardzo się z tego powodu ucieszę. I jeśli chcecie oczywiście być na bieżąco z serią, to subskrybujcie. <laughs> Jeśli oczywiście macie chęć. Dobra, to ja się z wami żegnam. Cześć i czołem.